Witam bardzo serdecznie, z tej strony Xing. A to kolejny odcinek serii Zagrajmy w X-Blades. Jak pamiętacie, ostatnim razem zabiliśmy Świetlistego. I teraz trafiliśmy do jakichś ruin. Niszczymy wszystkie sarkofagi, oczywiście. O, krótka cutscenka niby. I znowu mamy się bić z fantomami. Jako kolejny boss, prawda? I no nie, przyszły też małe kraby. Bardzo niemiłe stworzenia, ponieważ są niewrażliwe na ataki wręcz. Dlatego często będę używał ognistego gniewu, jak tylko będę miał okazję. No, szybko poszło. Nie było za trudno. Dobra, w prawo czy w lewo? W lewo, bo w prawo jeszcze mam zablokowaną dalej drogę. A chcemy zwiedzić wszystko, prawda? Żółty kryształ. Nie pamiętam szczerze, do czego on już służył. Naprawdę, będę musiał sprawdzić zaraz. No nie mam pojęcia, czego mógł być żółty kryształ. Ale to zaraz nam pewnie w bestiariuszu wyskoczy. No, tniemy, sieczemy wszystko dookoła. Znaczy się umierać, nie? Dobra, gdzie jest? Jest przeciwnik. O, fantomy się skończyły, widzicie? Już nie przylatują. Ja sobie nabiłem trochę combo. No fuck, znowu fantom. Jednak przylatują. A szkoda, bo już tak fajnie się zabijało ich. Jak nie będzie kolejnego. A, i się uderzył mnie przy 50 chyba combo.
Jakie ładne niebo, widzicie? Skałki jakieś. Tutaj, że ruiny. Dobra, my już po bossie. Znaczy, po potworkach. I odblokowała nam się kolejna droga. Ale sprawdzę, co robi to. A, daje nam duszę. Dziwne. Myślałem, że coś więcej. Że coś się przyda. No cóż. <clears throat> No, dusze też się zawsze przydadzą. Może nie tak bardzo jak życia. Ale zawsze coś. O, fantom wyskoczył <laughs> z pudełka, dobre. Nie mogę. Ale myślałem, że tu będzie coś do ulepszenia naszych zdolności bojowych. O, no, fantom. No, skórki dostanie. Dobra, chyba tu nic nie będzie. Tylko te większe będę rozwalał. No, ale słońce razi? Wow, naprawdę. Tutaj bardzo słońce świeci. Widzicie, na takim samym niszczeniu po prostu tych przedmiotów jeden koła dusz zebrałem. Więc bardzo opłacalna inwestycja. Trochę pewnie czasochłonna i mało widowiskowa. No ale cóż. Trzeba kiedyś zdobywać każde dusze. On lata jeszcze nie. Dobra, lecimy dalej. Tu może będzie coś. Nie, też nie. Dobra, lecimy dalej. Życie, nie? Czy zbierać teraz, czy później? Teraz zbiorę. Ale takie przy drogach sarkofagi to lepiej niszczy, bo tam często są różne rzeczy. W stylu amulety.
Coś muszę sprawdzić. Naboje, strzelanie. Tak, tego szukałem już mogę, akurat 21 500 mi było potrzebne. Szalone strzelanie. To nam daje bardzo dużo. Widzicie? O, szalone pociski. 5 milionów kosztuje. Szeroki strzał 40 tysięcy, ale tego na razie nie będziemy korzystali. Szalone strzelanie, to jest super rzecz. Normalnie strzelam tak. Jak sobie przełączę dwójką na szalone strzelanie, strzelam tak. Ze 2, no może ze góra 3 razy szybciej strzelam. Tylko że tracę gniew wtedy. Ale taki power się wyciąga, że naprawdę opłacalne. Widzicie, już ich nie ma. I po wszystkim. W kilka sekund się uwinęliśmy. Lecimy dalej. Tu ta droga jeszcze zablokowana. No, sprawdzimy teraz to miejsce. O, znowu się nad nami drzwi zamknęły. Dobra, tu nas niech ktoś uderzy. Chcemy gniewu. Chcemy gniewu. Ale też nie chcemy tracić żyć, ludzie. Gincie wszyscy po kolei. Ludzie, dobra. Już żadnych ludzi nie ma. No dobra. Zwycięstwo, otworzyły nam się drzwi. Ale tam za nami było jeszcze trochę zamknięte. Nie wiem, czy teraz się nie otworzyło przypadkiem. Tu miejsce. A, skąd ja przyszedłem? Tak, stąd. Widzicie, teraz tu jest otwarte, wcześniej było zamknięte. O, ruiny 2. No dobra, zobaczymy, co tu jest. Przypominam, że jest mapa. Aha, teraz stąd przeszliśmy tutaj. A, to jest fajny poziom, dobrze, że tu poszedłem właśnie. Niby mamy iść w drugim kierunku. Ale to jest fajny poziom. Właśnie. Tutaj dostaniemy ciekawą rzecz.
No i pobijemy sobie ich. A, to są generatory, tak. Więc nie. No, jeszcze strzelają chwilami ognistymi. No giń. Dobra, jest po generatorze. Tylko nie było właśnie tego. Paska żyć generatora. Nic się nie pokazywał. Ciekawe, czemu nie ma teraz też. A, muszę wszystkie zabić, bo i był tylko jeden generator. Gdzieś tam? Dobra, tędy sobie pójdziemy. To jest sarkofag jakiś? Nie. To jest tylko otoczenie. No, jakaś góra nam się tutaj widać. Tam na dole z prawej więcej dusz. Drzwi się za nami zamknęły. No, my skoczymy na górę. Wow, nie chcemy spaść. Tak, jak się spadnie, to giniemy po prostu. Aj. O, i tutaj jest, widzicie? Coś tutaj leży. A oto jest odpowiedź, co jest. Już to zbieram. Ten strój przyspiesza regenerację obrażeń odnoszonych przez Ayumi. Właśnie zdobyliśmy nowe wdzianko. I pojawiły się generatory. To jest najlepszy strój, jaki tu możemy zdobyć pod względem właśnie praktycznym, a nie wyglądowym, bo z wyglądu jest najlepszy podstawowy. A ten po prostu chwilę pobiegamy dookoła przeciwników i już mamy zregenerowane wszystkie życia. Bardzo, bardzo, bardzo przydatna rzecz. Dobra, teraz ten. O, na małej serce stoi. Ciężko będzie chyba. Wow, zleciałem. Dobra, bijemy. I burza ognia. Widzicie, jak mi życie rosną szybko? Właśnie na naszych oczach. Cały czas rosną. Dobra, teraz ten.
Niszczymy. No, możemy użyć iskrzącego ostrza na generatorze, nie widziałem nawet. Tylko nie wiem, czy odnosi obrażenia. O, odnosi, to całkiem sporo. Dobra, już wszystkie generatory? Chyba tak. Teraz sobie można pozwiedzać tą lokację. Tutaj chyba będzie jakiś część amuletu. Tak mi się kojarzy. Dobra, miałem mniejszy sarkofagów. Żeby czasu nie zabierało. Dobra, lecimy dalej. Ten jest tak bardzo oświetlony, to go zniszczę. Nie, też tu nic nie ma. No to zbiegamy na dół. Tu się przydaje właśnie uderzenie. Podczas uderzenia wolniej spadamy. Możemy latać nawet. Prawie. Jeszcze tu sobie zbierzemy. No i w sumie to wszystko. Biegnie, to jeszcze była druga droga. Teraz monotonne wchodzenie. A, głupi atak z wyskoku. Wiem, to ominąłem jedne dusze, ale mi się już nie chciało po niebiesku. No, w którymś z sarkofagów właśnie jest chyba amulet. To będzie musiał poszukać samemu sobie. Bo jestem przekonany, naprawdę. Dobra, ostatnie trzy sarkofagi. Raz. No, koniec, nie ma trzech nawet. Czyli nie było? No nie, tu jeszcze jest dwa. I trzy. Dobra, w takim razie coś mi się udawało. Lecimy w drugą stronę. To jest taka lokacja poboczna. Tutaj nie musieliśmy w ogóle przez tą grę wchodzić, ale widzicie, było warto. Ponieważ fajny strój dostaliśmy. Ayumi. Zaprezentowała się. Dobra, teraz tutaj. Za nami znowu się chyba zamknie coś. Prawo, lewo, prawo. Dobra, teraz biegniemy w lewo. Tutaj pewnie się z nami zamknie.
No, czekamy. Tak, oczywiście. Dobra. Nawet życie dodali, czyli ciężko musi być. No, ale mamy strój regeneracji, dzisiaj już full żyć, naprawdę. To jest najlepszy strój w grze. Dobra, gdzie oni są? No, ktoś strzela kulami. No i szalone pociski już załatwiły sprawę. To jest naprawdę świetna inwestycja na początku. I koniec to wszystko. <laughs> To jest dziwne miejsce właśnie. No to zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Tutaj musimy uważać, że nie spaść, bo to bardzo łatwo spaść. Tam na dół. Jest wysepka. A, złote dusze. No i skończył się gniew, skończyło się ogniste ostrza na chwilę. No, szalone pociski mamy, nie ma czego się obawiać. Jeszcze jeden gdzieś. O, zwycięstwo, przeszliśmy całą lokację. Ale mnie interesuje pewna sprawa. Mapa, jak tutaj mamy... Tutaj byliśmy, to było to kółko, właśnie gdzie znaleźliśmy strój. I tutaj mamy tą drugą komnatę, tak jakby. Fraga to jesteśmy my. Właśnie nie wiem, co tutaj trzeba, czy tutaj trzeba coś zrobić. No i ciemno się zrobiło. Trzeba zrobić ostrza. Czy... Wow, wow. Wow, wow. Nie chcę umrzeć. Jak tam się dostać? Dobra, lecimy. Kolejne ostrze odpalimy. No i dobra. Lecimy tędy. Tam na górze coś jest. Jest żółty albo zielony kryształ, to nie zbieramy. Tu na dole jest żółty kryształ. Dużo ich się tu zrobiło w sumie. Dobra, już tu nic nie będę. A spadam do wyjścia. Ej, przecież tam skoczyłem. No, niemożliwe. Teraz, dobrze.
To jest lokacja tylko z jednym wejściem. Czyli wchodzimy, zbieramy strój w sumie i wychodzimy. I świetne, świetne, szalone pociski. To była wielka rozpadlina. Nie, nie było żadnych artefaktów, ale dziwne. Byłem przekonany, że były. Dobra, 8000 dusz tu zebraliśmy. A, ruiny. Znowu będę musiał chyba niszczyć coś. Tak, tutaj mi chyba zamknie. No. Dobra, jeszcze raz ich zniszczymy. O. Mistrz ostrza. Przyjmiemy trochę hitów w siebie. Żeby nasz się gniew naładował. I niszczymy. Jak ładnie znika jeden pasek żyć. No już kilka sekund dosłownie. I po nich. Bardzo głośne są te wystrzały z pocisków w tej grze. Często zagłuszają to, co się mówi, i inne odgłosy. No i to by było na tyle w sumie w dzisiejszym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam, jeszcze tylko zobaczymy poziom. Nie, na tym poziomie też nie było żadnych artefaktów. No to w sumie to by było tyle. Do zobaczenia, ludziska. Narka.